Witam Was serdecznie, ja jestem Fizan, oczywiście. Momencik. Eee... Okej, widzowie, dzisiaj odcinek e, z Robloxa. Dzisiaj będziemy w Robloxie udawali złodziei. Złodzieja. Zobaczymy, czy policja nas złapie. Okej, widzowie, subskrybujcie kanał, oczywiście dajcie łapkę w górę i dzwoneczka, żeby nie przegapić następnego odcinku i zaczynamy. E, widzowie, najpierw sobie zabiorę telefon i bombę. I tylko to mi będzie potrzebne. Muszę oczywiście zmienić strój na normalny jakiś. Taki. O i taki. I zrobię sobie, widzowie, dom. Tu. I moim domem będzie takie coś, żeby było wiadomo, że złodziej. Dobra, widzowie. E, to co? To zaczynamy e, złodziejstwo. Widzowie. E, oczywiście to jest złe, ale no. No. No ale. No, to tylko gra, widzowie. <laughs> To tylko gra, widzowie. To widzowie, sprawdźmy, czy są w ogóle jacyś policjanci. Co? Zero, ale jest SWAT. Czyli, że... No, czyli, że mogą przyjechać. Widzowie. Okej. To wpadłem bank. Okej, widzowie, najpierw obrabujemy bank. Musimy ukraść kartę do banku. To, dobra, widzowie. Okej. Dobra, widzowie. I musimy bombą tutaj położyć bombę. No tu. Raz, dwa, trzy. Dobra. Widzowie, już się włączył alarm. Dobra, mam. Ukradłem, widzowie.
Okej, widzowie, szybko, szybko. Dobra, widzowie. Nie, już jadą! Uciekać! Nie, widzowie! Uciekam! Nie, widzowie! Prześwietny jest ten odcinek. Nie no! Ja uciekam. Nie no, widzowie, oni mnie gonią. Dobra, widzowie, dobra. Muszę się gdzieś skryć. Widzowie. Nie, widzowie. Nie, nie, nie. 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 Widzowie. Pomocy. Okej. To widzowie, szybko. Lecę. Tu do samolotu. Lecę. Dobra, widzowie. Uciekam. Dobra, widzowie, chyba mnie nie widzą. Nie! Co oni tu robią, widzowie? Alarm się włączył. Muszę się kry- gdzieś kryć, widzowie. Może tam, widzowie. Oj, oj, oj. Nie! Że co?
Widzowie. Jeszcze raz spotkaliśmy w grze. Nie no, widzowie. Gdzie on jest? Co on tu robi? Nie no. Co, co Jasior tu robi? Nie, bo mnie policja łapie. Nie no, widzowie. Widzowie. Hm. Nie! Jestem złapany? Naprawdę? No nie. No nie no, widzowie. Złapany jestem. Widzowie, no, no poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, już, już jestem. Okej. Dobra, widzowie, niestety chyba muszą mnie brać. No dobra. No to widzowie, ja chyba muszę iść do więzienia. No niestety, widzowie. Ale jeszcze mogę uciec, widzowie, w sumie.
Może jeszcze trochę wezmę pieniędzy z banku. Widzowie, lecę, lecę. O ile się da, bo nie wiem. Dobra, dobra, widzowie. Tu jest karta. Okej. O nie, nie. Raz, dwa i trzy. Wszystko. Nie wiem, ale możliwe, widzowie, że teraz mam więcej pieniędzy y, tutaj. No na pewno, widzowie, mam więcej pieniędzy w torbie. Chcę uciekać. Dobra, widzowie, e, do domu. A, bo ja nie wiem, gdzie mam. Uciekam gdzieś tutaj. Dobra. A ten policjant chyba zasnął, <laughs> widzowie. Dobra, widzowie, uciekam, uciekam. O, może, może gdzieś schowam. To... Tutaj, tutaj, w szpitalu, widzowie. Będę miał swoją tajną bazę, widzowie, w szpitalu. Widzowie, nie wiem, czy to jest pudełko. Widzowie. Nie, nie tutaj. Ale zabiorę od razu tu. Dobra, dobra. Tak, biorę kasę. Nie, widzowie, to widać.
Dobra, widzowie. Ja to chyba muszę wziąć, ukryć. Um... O, o, o. Ja. Nie. Dobra, widzowie. Nie. Dobra, widzowie, szukamy, szukamy. Eee... O, o! O, tu jeszcze zrobimy tak. O, i idziemy, widzowie. Musimy. Okej, widzowie, uciekamy. Okej. Widzowie. A, jak tam już dam te pieniądze, to tego już nie potrzebuję. Dobra, widzowie, kradniemy następne pieniądze i biegniemy, biegniemy. Okej, okej. Widzowie. A właśnie, widzowie, jeżeli byście chcieli odcinek z Fortnite'a, bo mam, to napiszcie w komentarzach, ale też myślę, że zrobię. Nawet może jutro, ale nie wiem. Zresztą, dobra, widzowie, biegnę, biegnę. Ukraść znowu. Dobra, tu mam kartę, widzowie. Dobra, i e, tu. Raz, dwa, trzy. Bierzemy, ukradamy, widzowie. Ale się dymi pożar. Widzowie, pożar. Jedziemy, widzowie, jedziemy tam. Dobra, widzowie, to niestety koniec odcinku. Jeżeli wam się podobał odcinek, to napiszcie w komentarzach, może będzie jeszcze taki. E, oczywiście subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i dzwoneczkę, żeby nie przegapić następnego odcinku i pa!